Agencje ratingowe zmieniają prognozy dla polskiej e, gospodarki. W tym momencie dwie z trzech największych agencji oceniających polską gospodarkę, czyli Moody's i Fitch, oceniają, że tegoroczny wzrost gospodarczy wyniesie cztery i dwie dziesiąte procent, ale co ciekawe, do tej oceny doszły z dwóch kompletnie różnych stron. Agencja Fitch podniosła prognozę, wcześniej uważała, że wzrost wyniesie cztery procent, więc jest to wzrost prognozy o dwie dziesiąte punktu procentowego. Z drugiej strony Moody's obniżyła swoją prognozę z cztery przecinek cztery na cztery przecinek dwa i tu szczególnie ciekawa sytuacja, bo Moody's nie tak dawno podnosiła właśnie tą prognozę do cztery i cztery dziesiąte procenta. Przede wszystkim jednak warto zwrócić uwagę na dwie kwestie. Po pierwsze, agencje są dość pesymistyczne co do wzrostu gospodarczego i na tle danych za pierwszy kwartał, przypomnę, wzrost wyniósł cztery i siedem dziesiątych procent, i na tle ogólnych oczekiwań rynku nie brakuje tutaj głosów, że wzrost gospodarczy w tym roku może wynieść nawet pięć procent. Co więcej, agencje widzą znaczne spowolnienie tego wzrostu w przyszłym roku. Fitch utrzymał prognozę na poziomie trzech i pół procent, Moody's obniżył prognozę z trzech i siedem do zaledwie trzech i trzy i cztery dziesiąte procent. Znowu dość istotnie poniżej oczekiwań rynku. Z czego może wynikać taki sceptycyzm agencji? No, jeśli patrzymy sobie historycznie na to, jak agencje zapatrują się na sytuację makroekonomiczną, tam zwykle raczej dominuje ostrożność. Po drugie, może się wydawać, że agencje trochę nie doceniają pewnego rodzaju odporności, którą polska gospodarka jak na razie wykazuje się na europejskie spowolnienie i po prostu zakładają, że to spowolnienie w Europie w końcu na polską gospodarkę zacznie dość istotnie wpływać. No ale przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że rolą numer jeden ze strony agencji ratingowych jest ocena wiarygodności, jest wydawanie ratingów, które dla, dla długu, które mają wpływ na to, po jakim koszcie emitujemy obligacje. A tutaj nie ma żadnych zmian i nie zanosi się na to, żeby jak tak Moody's, jak i Fitch miały obniżyć rating, co mogłoby dopiero w tym przypadku negatywnie wpłynąć czy to na wycenę polskich obligacji, czy na polskiego złotego.